siódmego listopada w Sztumskim Centrum Kultury mieliśmy okazję obejrzeć całoroczny dorobek prac dwóch wybitnie utalentowanych fotografów, pani Kamy Trojak oraz Michała Statkiewicza, który w tym roku został nagrodzony Srebrnym Szkłem w kategorii Natura podczas dziesiątych Otwartych Mistrzostw Fotograficznych w Olsztynie.
Moja jest jedna, druga jest Kamy Trojak.
Fotografia jest jej pasją i sposobem na życie.
W tej sali, na której są moje zdjęcia, można zobaczyć przekrój tego, co, co udało mi się zrobić w ostatnim, w ostatnim roku tak naprawdę. Te wszystkie zdjęcia są bardzo świeże. Nie pokazałbym dzisiaj zdjęć, które robiłem, robiłem nie wiem, pięć dziesięć lat temu. Wydaje mi się, że dzisiaj już mam na tyle odwagi, żeby, żeby pokazywać prawie że wyłącznie to, co, to, na co mam ochotę i to, co we mnie siedzi.
Fotografie pani Kai działają naprawdę na zmysły w sposób taki, powiem, rozgrzewający, energetyzujący. Bardzo się mi podobają. Natomiast też powiem tylko, tylko rzut okiem, bo za chwilę obejrzę dokładnie wszystkie fotografie. Pan Michał Statkiewicz rzeczywiście przekazał w swoich fotografiach pewną atmosferę. Ja nie umiem tego opisać.
I to jest, mogę powiedzieć, pierwsza moja prawdziwa wystawa, taka szczera, gdzie, gdzie rzeczywiście każdy z tych kadrów to jest mój, moje osobiste jakieś przemyślenie przed nim, po nim, w trakcie jego wykonania i chcę w takim tonie swoją fotografię utrzymywać jak najdłużej.
Pan Michał Statkiewicz jest laureatem dziesiątych Mistrzostw Fotograficznych Olsztyn dwa tysiące czternaście w kategorii Natura, gdzie zajął drugie miejsce. I tam właśnie ta statuetka i nagroda jest, jest umiejscowiona przy fotografiach pana Michała.
Wczoraj byłem z rodziną w Olsztynie na rozdaniu statuetek na zakończenie otwartych mistrzostw fotograficznych. Cała impreza odbyła się już dziesiąty raz. Patronat nad, nad całością konkursu sprawuje prezydent miasta Olsztyna. Byłem bardzo zaskoczony bardzo wysokim poziomem prac. Było mnóstwo, mnóstwo zdjęć, które przyszło chyba kilkaset, blisko tysiąca zdjęć na, na konkurs. Tak naprawdę na to, jakie są zdjęcia fotografa, nie tylko on sam ma na to wpływ. Ludzie, z którymi, z którymi pracuje, z którymi żyje, z którymi mieszka, wszyscy w jakiś, w jakiś sposób wpływają na, na to, jakie te prace są.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.